Cześć moi drodzy, jest niedziela, piękna niedziela, piękny wieczór. Dzisiaj będzie takie krótkie wideo, bo część z osób oglądających może się martwi, co się dzieje tutaj na kanale, dlaczego nie ma nic, ale wszystko jest w najlepszym porządku, po prostu jestem na urlopie w połowie, minął tydzień, jeszcze tydzień i są problemy trochę techniczne z wrzuceniem filmików tutaj przez e, dane, przez telefon, nieważne. Także filmiki będą, ale jeszcze za tydzień dopiero, także dwutygodniową przerwę macie ode mnie na wypoczynek. Ale pokażę Wam, co będzie przygotowane dla Was. Słuchajcie, na dobry początek będzie na pewno trzydziestopięciometrowa tyrolka dla fascynatów ogrodowych rzeczy. Dla fanów motoryzacji samochodowej będzie lekki tuning zafirki, czyli wejdą brewki, to już mam polakierowane, eee, wejdą owiewki szyb i mam nadzieję, że się uda w końcu zamontować końcówkę tłumika z tyłu, która już czeka na to ze dwa lata. Eee, dla fanów motoryzacji jednośladowej będzie historia pewnego e, kufra, a raczej jego nietypowego mocowania. I jeszcze jedna historia będzie na pewno, którą byłem dzisiaj nakręcić, a mianowicie, mianowicie, mianowicie historia dalsza maluszka, czyli już trzecia część poszukiwań e, maluszka. <laughs> A co się wydarzyło, to zobaczycie w filmiku. Także dzisiaj tak informacyjnie, a już pełny film wjeżdża za, za kolejny lekko ponad tydzień. Trzymajcie się, hej, cześć.